Witam w pierwszym odcinku z, teraz nie z żadnej gry. Nie, to też nie będzie nic takiego. Tylko znowu były Mikołajki. I, i akurat podczas nich dostałem od kogoś coś takiego, taką jakby książkę z zbiorem zagadek. No i teraz mam zamiar ją rozwiązywać. Do gry potrzebujesz egzemplarza Dziennika dwadzieścia dziewięć, czyli tej książki, ołówka, urządzenia podłączonego do internetu. Na każdą parę stron Dziennik dwadzieścia dziewięć składa się z strony z zagadką oraz strony z kluczem. Krok pierwszy. Rozwiąż zagadkę widoczną na stronie z zagadką. Pierwsza zagadka jest bardzo łatwa. A gdzie ta myszka? Prosi nas, żeby, żeby po prostu rozwiązać te bardzo proste równanie. To chwilowo pierwsza część zagadki. Czyli to każdy wie, że to dwadzieścia dziewięć. Dobrze, rozwiązałem. Krok drugi. Wejdź pod adres wskazany na stronie z kluczem. Możesz wpisać adres w przeglądarce albo zeskanować unikatowy kod Q R widoczny na stronie. Czyli w tym przypadku to jest... Dobrze, było cięcie. Okazało się, że strona, która była podana, nie chce nie wiadomo czemu działać. Ale na, na telefonie, gdy zeskanowałem kod Q R, działa. Przepisuję link do tej strony, też nie chce coś działać, więc nie wiem. To w telefonie pojawiło mi się takie okienko i wpisuję w nie dwadzieścia dziewięć. Udziel odpowiedzi, która stanowi rozwiązanie. Krok trzeci zagadki. Za poprawne rozwiązanie otrzymasz klucz. Najczęściej jest to słowo lub liczba. I wyszło mi brawo z wykrzyknikiem. Krok czwarty. Zabierz klucz uzyskany Pozyskane klucze będą potrzebne przy rozwiązywaniu następnych zagadek. Kolejna zagadka. O, przed tym jest historyjka. Naukowcy trafili na ślad obcej cywilizacji. Rozpoczęte przy, przez nich tajemni, tajne prace wykopaliskowe nie przyniosły żadnych rezultatów przez dwadzieścia osiem tygodni. Dopiero w dwudziestym dziewiątym tygodniu wydarzyło się coś nieprzewidywanego. Ekipa badawcza zaginęła. Jedyne co po niej pozostało, to ten dziennik. No i tu kolejna zagadka, którą też rozwiązałem. Jest na, tutaj napisane Najle-, najlepsze na dobry początek. Takie słowo, a pod tym taki obrazek takiego, takiego półkola. Pokaza takie półkole, jak powstaje, jak powstaje z kawie. Przykład. Dobra, coś takiego jest. No to... No i hasło, czy odpowiedź to kawa. No wyszło mi, nie wyszedł mi klucz ze strony pierwszej, czyli torbiel. Dobrze, więc kolejna, kolejny rysunek jest taki. Taki. Jest taka ósemka na z kresek. Tak jak na jakichś starych stoperach. zero siedem, sześć. Tak szybko jeszcze tutaj może narysuję. Tu sześć to osiem, zero, siedem, sześć. No i jest taka namazgrana strzałka. Mm, tak. I chyba może to oznaczać, że... Hmm. Rozumiem to trochę tak, że Będzie taka zaokrąglona jest ta strzałka tutaj. Rozumiem to tak, że, że tu jest dziewięć, to jest bardziej. Będę tych przerw. dziewięć, tutaj ta siódemka obrócona, zero, jak, jak zwykle, i osiem. Trochę nie zostawiłem sobie miejsca. Hmm. Tylko pytanie, co to jest? Może to L? Sprawdzę może. Nie. Pomyśl jeszcze. Dobrze, to co może z tym chodzić? Może kolejność nie jest obrócona, tylko po prostu jest do góry nogami, czyli osiem jest zwykła. zero też, no to w tą samą stronę. Siódemka tylko wtedy taka wyszła znowu. sześć. Albo osiem, zero, J sześć. Jeszcze się zastanów. Dobrze, to może przejdę do kolejnej zagadki. Chwilę. O. Dobrze. W tej zagadce jest taki kompas. Taki kompas. Jakby podzielony na części. I w tym rogu jest napisane dwadzieścia dziewięć kropka dziewięćset, dziewięćset, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Co? Co ja mówię? dwadzieścia dziewięć kropka dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy i siedemdziesiąt i dziewięćset siedemdziesiąt. O, i jeszcze jest napisane trzydzieści jeden kropka kilka tysiąc trzydzieści L czterdzieści siedem. Pytałem tylko, co oznacza te L. Może hmm. Może to Wydawało mi się, że, że trzeba to wpisać w, w tej mapie polskiej. Znaczy, nie polskiej, mapie świata i na przykład to jakiś kontynent, czy coś będzie i, będzie, i to będzie hasło. Ale z tego, co tutaj widzę, jest le. Może to jest sześć? Nie le. Może. Co ja tutaj sobie może wpiszę? I to jest... Um, tutaj mi inne. Wpisuję koordynaty. Hmm. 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 Tutaj coś jest. Hmm. Może. Może tu chodzi. Po prostu. Nie wiem. Jeszcze się zastanów. Czyli nie. Może sprawdzę, jak działają podpowiedzi. Tylko sprawdzę. Odpowiedź. Czy na pewno chcę skorzystać z podpowiedzi? Może tak. Tu gdzieś w Afryce. Czyli tak, to jest... Chodzi tutaj o miejsce. Ale wygląda na to, że nie chodzi o Egipt. Bo wpisywałem i nie zadziałało. Gdzieś w Afryce. Mówi, że tu. Może złą nazwę wpisałem. Gdzieś w Afryce. Aha. Może to i to. No. O, jest. Zadziałało. Klucz czerwień. Aha. Czyli już jedna zagadka rozwiązana. Teraz się wrócę do zagadki drugiej. Osiem, osiem, zero, siedem, sześć. Hmm. No i ta strzałka bardziej o tak wyglądała. O. To jakaś namazgana. Teraz popatrzyłem sobie na dół.
Nawet nie trzeba tam klikać tej podpowiedzi. Wystarczy tu, tutaj spojrzeć. To obróciłem książkę do góry nogami. Zobaczyłem. Co zobaczyłem. To stoi. To jest, zadam myślę, że nieznaczący nic obrazek. Jakiś tutaj coś. Jakby jakiś, jakiś kraj. Coś tam wystaje. Tam coś. Wiem, brzydko to wygląda. A tutaj patrzę. Wracam. Tutaj. Tutaj jest Afryka. Tutaj gdzieś Europa. Tam Azja większa. Jakaś. No. Czyli to do góry nogami chodzi. Czyli jeżeli to być do góry nogami, to czemu to nie chce działać? Jeszcze raz może wpiszę to samo. Może wtedy nie w tą zagadkę wpisywałem. Może to jest O. Może to jest O, a nie zero. Pomyśl jeszcze. Czyli nie działa. Może chodzi, że ósemka to jest B. Że to jest B. Tylko w tym razie czym jest dziewiątka? Odpowiedź. Glob? To jest G? Szóstka. Więc G. W sumie. Tylko w sumie. W sumie to jest G. Tylko te kres, tej kreski nie ma. W sumie. Po obróceniu książki do góry nogami cyfry można odczytać jako litery. To to wiedziałem, tylko nie wiedziałem, czym jest dziewiątka. Bo tutaj taka kwadratowa. G. No to jak G nie wygląda, gdyby okrągło wystawił, to rozróżnił. Dobrze. Szyny. Szyny już. A odpowiedź to glob. Czyli teraz przechodzę do tej czwartej zagadki, gdzie tutaj może wszystko usuwam szybko, że w tej zagadce jest na, na takie drzewo, chociaż wydaje mi się, że jest potrzebne. Halo. To tak się pomyślał. Mm, czyli jakieś tutaj drzewko sobie jest. Jakieś tam gałązki ma. Jakieś, o.
Dobrze? Mm. Ale tutaj mamy klucz numer jeden wpisać, czyli co tutaj mamy napisane, no to torbiel, torbiel minus szyny, szyny plus czerwień, czerwień. Nie wiem, jak można odjąć to szynę od torbieli. Już wiem, o co tu chodziło. Szyny. Tutaj nie ma być napisane szyny. Tu. O, nie ma tego. Tu są. Tutaj są tory. A nawet jeden tor. Tor odjąć torbiel równa się biel. Biel dodać czerwień równa się róż. Czyli odpowiedź to róż. Tak, to ta odpowiedź. Już mogę to kończyć. Każdy może napisać opinię, czy chce. Tak. pięćdziesiąt dziewięć z, z takich zagadek, bo chyba jakoś pięćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy chyba są. I klucz to Wataha. Kolejne zagadki będą, jeżeli się spodobało. Dobrze, to żegnam.